Cześć, pamiętacie, gdy dwa odcinki temu odwiedziliśmy Blue Eye? Dzisiaj cofamy się do tego momentu, ruszymy stąd obejrzeć kilka naprawdę ciekawych miejsc południowej Albanii. Zapraszam do oglądania.
Zobaczcie, kogo spotkaliśmy wracając już. Ej. Co tam, ziomeczki? Nie bójcie się. Zjechaliśmy góry, jesteśmy w trochę innym miejscu, a tu jest taka ciekawostka, że jest taka stacja podróbka Shella trochę. I naklejki w stylu Shella. A ja jakiś czas temu mówiłem wam o tym, że tutaj niektórzy mają taki przestępczy trochę wygląd. No to chodziło mi o właśnie takich ziomków jak ci, których w tym momencie mijam. Nie wiem, czy się nagrają, ale o takich. Rozwala mnie ten sklep, bo jest tu ogromna, ogromna hala, ale produktów trochę mało, dlatego są wielkimi takimi kubkami poukładane. Nawet puszki piwa, zobaczcie. Tu zresztą też. To, to są piwa albańskie, nie?
Jedziemy do Lazaratu, oddalonej o kilkadziesiąt kilometrów od Sarandy wioski, słynącej niegdyś na cały świat z uprawy konopi indyjskich. Pod koniec pierwszej dekady obecnego tysiąclecia nie bez przyzwolenia władz rozpoczęto tu uprawę na szeroką skalę i Lazarat stał się jednym z głównych dostawców dla całej Europy, wytwarzając rocznie marihuanę o wartości cztery i pół miliarda euro, czyli nieco poniżej połowy P K B Albanii. Miejscowość zyskała status nietykalnej po tym, gdy jej mieszkańcy zestrzelili policyjny helikopter obserwujący plantację. Wszystko to trwało do czerwca dwa tysiące czternastego roku, kiedy naciskane przez Unię Europejską władze w Tiranie wysłały do Lazaratu pół tysiąca policjantów mających za zadanie spacyfikowanie wioski. Odpowiedziano im między innymi ogniem z moździerzy i granatami przeciwczołgowymi. Policji udało się jednak skontrolować wioskę, skonfiskowano dwadzieścia pięć ton marihuany i od tej pory teoretycznie temat marihuany w Lazaracie nie istnieje. Jak dzisiaj wygląda Lazarat? Czy uda nam się czegoś dowiedzieć na temat uprawy konopi kiedyś, a może dziś? Jesteśmy umówieni na rozmowę ze znajomym i może czegoś się dowiemy. Jedno jest pewne, domy są tu przeciętnie bogatsze niż w innych rejonach Albanii, jakie odwiedziłem.
Tutaj jest pozagradzane, ale tam już nie ma tych plantacji, nie? One są, tam były, tam są jakieś drzewka owocowe.
Wszędzie były plantacje, z, ze wszystkich stron.
Mhm. A tutaj poburzone coś?
Tak, to wszystko wyburzyli, tam jest schrony są, tam są duże takie, to infrastruktura.
Czyli to taka pokazówka trochę z tym burzeniem, nie? Chyba.
Tak, tak, żeby pokazać, że nie można tego robić w tej chwili.
I co to cała wioska żyła z tego, bo widzę, że domy to tu na wypasie są chyba, nie?
Tak.
I Mercedesy oczywiście, i Mercedesy.
Nie mogę...
I Mercedesy, i Mercedesy. I Mercedesy.
Komunikacja miejska.
I Mercedesy. Świat Mercedesa. Przyjechaliśmy na miejsce i od razu chciałem wam pokazać fajnego, klimatycznego Merola.
Spotykamy się z naszym znajomym i staramy się dowiedzieć jak najwięcej o ostatniej historii Lazaratu.
To jest naprawdę duże espresso.
Mimo że otrzymujemy uładzoną i dość ogólnikową wersję tej historii, miło jest posłuchać mieszkańca wioski, świadka tamtych wydarzeń.
So you could see basically the plantations from here. It was like that.
Yeah, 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 yeah.
I see, I see, I see. It was around the village here.
Yeah,
Can you tell us the short story about uh, Lazarat?
yeah. Uh, about uh, ten years ago, much people comes here and from another country and uh, growing uh, some marijuana seeds.
Around two thousand nine, something like that.
Uh, two thousand nine, two thousand eight, start uh, a new plants here because uh, the people here living in a, in a pure, pure country, you know.
Mm-hmm.
And here is very problem for job, you know. Much people comes from another country, you know, from Netherlands, and comes here from some seeds of marijuana.
Yeah, I thought that it was used many, many years before. No.
Yeah, no, no, many years before, only ten or eleven years. Yeah.
Ah, so people like in the seventies, they didn't know about it yet.
No, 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 they didn't plant it, nothing.
They didn't plant it. So is it true that uh, the whole village was like a closed village, totally closed and nobody could enter?
No, no, no. Uh, This is only one legend, you know, because much people comes here, much tourists visit us, you know, and some guys from Netherlands do it some videos here, and you may check in YouTube, you have some videos.
Uh-huh. Because... Uh-huh. But somebody didn't have an entrance for to here.
Yeah.
Who couldn't come here?
Who did it come? Police. <laughs> Police and journalists.
I see, I see.
<laughs> They not come, not for people, you know, but uh, for government, because it's a government choice to, to, to left here some seats to help people, you know.
Mm-hmm.
It's choose government, not people government who live in here. And after, uh, five years ago in two thousand fourteen, police come here and destroyed everything. Much of people going from here in jail, and one hundred men cut police here and going in jail. And now much for of, uh, these guys, of these men are, are stay in jail yet.
You have
Men's thirty people yeah, still in jail, still in jail now.
thirty people still in jail after. So some of the beautiful houses that we see around here, the people made money probably on the...
Only, yeah, but now it's the house are empty, you know, because much people <laughs> going, going in all Europe.
Yeah, yeah, yeah.
They left the house and went in Europe to work, you know, immigration.
They went... Many Albanian people live abroad, right?
Yeah,
Also, mostly in Germany, right?
in Germany and, uh, in, uh, England, in Canada, United States.
My last question, do you think that the, that Albania will join the E U?
I don't think so.
You don't think so? But would you like it or not?
I like it, but it's, it's my dream. But for now, it's I don't think so. It's problem, you know. It's much corruption, <laughs> much corruption.
Ah, it's...
It's problem for government, not for people, because people going in Europe and come, not do it.
Yeah, yeah.
Only uh, Albanian do it hard work in, uh, in Europe, you know.
Yeah.
They not don't do it, uh, only illegal job, you know. We do it uh, hard work. If, uh, the people in Europe, they can do it, and we do it again.
Yeah.
Lirani çka tin ç'keni me të? Ermal.
Pani zapyta się, o co chodzi, czego filmujecie? Przecież to normalne.
I saw a monument here and I asked him what kind of monument this is. And you said it's a communistic monument from the communist monument from the Hoxha time, yeah?
Uh, yeah, from communism, from the Hoxha, yeah, from the Hoxha time. My father do it uh, two years uh, in price because just he want to leave the country. He don't like the communism and he going for uh, one days from here to Kakavia border, you know.
Yeah. Which is somewhere there, right?
And yeah, yeah, it's it's uh, sixty kilometers from here with in a border Greece, and police cut, cut him, and he, they say, why you you learn your country?
With the border with Greece.
Because I don't like the communism. I I, I don't like my life here, and they do it only two years jail. He said me it's much uh, bad time in my life of my father, you know, of my father life.
Wow. Zapytałem o temperatury tutaj i kolega powiedział, że tutaj zimą nawet bywa śnieg i że temperatury spadają poniżej zera. Tutaj widać ten budynek w śniegu, a dzisiaj widać go bez śniegu. Okay.
Okay, welcome, <laughs> welcome.
Thank you. Thank you for the conversation. Thanks.
Thanks.
Jesteśmy w klimatycznej miejscowości Gjirokaster, gdzie urodził się Hoxha, między innymi. Przejechaliśmy przez nią, ale jest naprawdę piękna, nie mieliśmy czasu filmować, dlatego że przyjechaliśmy na zamek. Cała górna część tej miejscowości to jest taka droga z kamienia właśnie, jak tutaj widzicie. Tutaj państwo sprzedają rękodzieło, a tutaj są oczywiście marole na taksówkach.
Za jedyne sześć złotych od osoby kupujemy bilet wstępu do twierdzy z trzynastego wieku, gdzie możemy między innymi obejrzeć skład broni pochodzącej z różnych okresów, ale i smaczek w postaci amerykańskiego samolotu przechwyconego przez komunistyczną Albanię w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Jednak to, co najbardziej tu urzeka, to widok z twierdzy na miasto, Gjirokaster, miasto srebrnych dachów lub miasto tysiąca schodów, jak zwykło się je nazywać. Popatrzmy przez chwilę na Gjirokaster i Ignalin.
Końcówka dnia, przyjechaliśmy do takiej restauracji z fajnym widokiem, jak myślę. Tutaj jest taka podłoga z kamienia. A szkoda, że nie pokazałem wam tej miejscowości Gjirokaster, bo to jest taki Kraków, można powiedzieć, albański, jak to chłopaki określili. Naprawdę są tu piękne, piękne ulice z kamienia i zabytkowe budynki, także polecam, gdybyście byli w Albanii. Zwłaszcza starówka jest, jest naprawdę piękna i sam podjazd do zamku w kamieniu robi wrażenie.
Jest zimno, ale chodź zobacz widok. Stąd.
No jest tak, powiedziałbym, że jest jak na Polskę to całkiem ciepło w sumie, zwłaszcza na październik, bo jest dwadzieścia parę stopni, ale faktycznie, no widok kosmos. A tutaj jest ta stara część miasta, gdybyście kiedyś byli, to polecam. Bardzo ładne uliczki z kamienia, jest klimat, a tam jest zamek, na którym byliśmy i obok tego tam zegara lataliśmy dronem. Wbijamy do restauracji. I kolejny widok jeszcze raz. I jeszcze ktoś tam w meczecie śpiewa.
Rozwinięcie tematu Lazaratu i Gjirokastra będziecie mogli zobaczyć we vlogach na kanale Polak w Albanii. Link podam w opisie filmu.
No dobra, stało się, jestem wreszcie na promenadzie Sarandy po praktycznie trzech tygodniach pobytu tutaj. Za mną jest promenada, czyli najbardziej turystyczne miejsce Sarandy, które normalnie jest tłoczne, ale że mamy koniec sezonu, to jest całkiem luz. A po Sarandzie oprowadzi nas Dawid. Cześć Dawid.
Dzień dobry.
Poznaliśmy się tak, że po prostu ty zobaczyłeś na Insta Stories, że ja tam gdzieś byłem i, i no i po prostu przyjechałeś na motocyklu i poznaliśmy się i tak dalej.
Tak. No i nie dowierzałem.
I jakieś dwa, trzy tygodnie temu mniej więcej się zgadaliśmy się, że się, że się spotkamy i że pokażesz e, trochę więcej Albanii. Może trochę tej turystycznej i trochę tej, która nie jest turystyczna.
Tak.
Ja natomiast chciałem ciebie spytać, ile lat e, mieszkasz tutaj już w Sarandzie?
Tutaj w Sarandzie to no już prawie z trzy lata jestem.
A jaka jest Saranda, jakbyś mógł powiedzieć w dwóch słowach? Saranda jest turystyczna, prawda?
Według mnie jest, e, jest turystyczna i jest to dla osób, które lubią po prostu mieć hotel, które lubią odpocząć, chodzić sobie na plażę. Lecz jeśli e, chcą zobaczyć Miejsca, które pokazują taką Albanię jak kiedyś, to trzeba wyjechać po tą Sarandę i się trochę oddalić.
E, Jakie jest twoje życie tutaj? Czy jest stresujące, czy jest to raczej takie wakacyjne życie?
Różnie to bywa. Normalnie ja chodzę do szkoły, więc jest też stresujące, lecz jeżeli wyjeżdżamy gdzieś w góry, to po prostu to jest dla mnie odprężające. Tak jak na całym świecie myślę.
A jak rozpoznajesz dni tygodnia? Ostatnio mi powiedziałeś.
Dzisiaj wiem, że jest środa, ponieważ e, przypłynął właśnie ten duży statek e, turystyczny i potem rozpoznaję, bo zawsze jak wychodzę, o, jest środa, jest okej.
Aha. Czyli w środę zawsze przypływa ten wielki turystyczny statek, który pływa po Adriatyku.
Tak, dokładnie.
No dobra, czyli dokąd dzisiaj lecimy? Dzisiaj lecimy do turystycznego miejsca.
Dzisiaj do turystycznego miejsca, żeby wprowadzić trochę w Albanię, a potem zaczniemy grubsze tematy.
Okej. No dobra, to lecimy. Pokażę wam jeszcze kawałek promenady, zobaczcie. A tam jest ten statek, o którym była mowa, który przypływa co środę. A to Saranda. Tutaj się znajdują, znajduje miejsce, do którego idziemy, Butrint. Tutaj sobie panowie siedzą nad rzeczką. Tam jest zamek. Link podam na dole, albo powiemy o nim jeszcze. A tutaj jest przeprawa promowa i ciekawe, to podobno wystąpiło ten prom w odcinku Top Gear, jak uciekali z banku po obrabowaniu banku w Tiranie. Tędy się płynie do Grecji, jeżeli się chce płynąć blisko morza i podobno sporo kasują obcokrajowców za tę usługę.
Hello.
Como te gusta aquí?
Bien, me encanta. Es muy bonito.
A tam panowie sobie łowią ryby.
Najlepsze jest to, że tutaj na e, Paragonie jest napisane bilet dla obcokrajowców. Bilet individi i huaj. I huaj to jest obcokrajowiec.
Czyli obcokrajowcy płacą więcej.
Tak.
Tak to jest, takie zasady.
A dlatego, że pokazaliśmy, że z wami jesteśmy, bo tam staliście i powiedzieliśmy, że z wami jesteście, no to powiedzieli, że po siedemset lek. Jakbyśmy przyszli sami, to byśmy płacili trzysta.
A. Ale mówilibyście po albańsku.
Tak, mówię tak.
siedemset leków od osoby wejścia, ale chyba warto, bo coś, co ma dwa tysiące lat, chyba warto. Idziemy sobie i oglądamy te ruiny i właśnie trafiliśmy na tablicę, która pokazuje ogrom tego wszystkiego. Jesteśmy tutaj, więc dopiero się zaczyna. No cóż, myślę, że ze dwie trzy godziny się zejdą. Ogromna osada kiedyś tutaj była.
Butrint to najważniejsza archeologiczna atrakcja w Albanii, podobnie jak Gjirokaster wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Pierwsze ślady istnienia osady ludzkiej w tym miejscu sięgają dziesiątego wieku przed naszą erą, czyli około trzy tysiące lat temu. Butrint to miejsce emblematyczne dla Albanii, przechodził on bowiem z rąk do rąk na przestrzeni wieków. Do dziś zachował się grecki amfiteatr z trzeciego wieku przed Chrystusem, rozbudowywany później przez Rzymian oraz ruiny kilku późniejszych budynków wybudowanych przez chrześcijan, takich jak widoczna na filmie baptysteria z siódmego wieku naszej ery oraz pokaźna wielka bazylika z szóstego wieku naszej ery, gdzie do dziś można obejrzeć oryginalną mozaikę.
Magii temu miejscu dodaje jego lokalizacja pośrodku jeziora. Bez wątpienia starożytni ludzie dobrze wiedzieli, gdzie najlepiej wybudować swoją osadę, żeby było bezpiecznie i malowniczo. Butrint to punkt obowiązkowy, jeżeli kiedykolwiek będziecie na południu Albanii.
Ja nic nie mówiłem.
<laughs> Piotrek, możesz powiedzieć, czy da się dolecieć do Korfu dronem?
<laughs> Prawie, prawie. Na zero procent da się wrócić.
Okej, ale jest, no czyli jest to ryzykowne.
Bardzo. Może grozić utratą drona, zanurzenie go w morzu naszym.
Okej, ale z pewnych źródeł wiesz, że jest to możliwe.
Jest to możliwe, tak. Jest.
I tę osobę, która doleciała na Korfu, podobno Albańczycy pytali.
Czy da się coś doczepić do drona?
A, no tak. Od razu różne przemytnicze jakieś tam tematy powstają w głowach ludzi, nie?
Być może jakieś raki, rakije chcieli przemycić, czy coś takiego, te owoce jakieś na przykład.
Tak, tak myślę.
Nie wiem.
Pewnie tak.
Tak.
Tutaj widać część jeziora Butrint, które okala tę twierdzę, która kiedyś tutaj się znajdowała. A tam widać rybaka. Zainstalowali sobie sieci i po prostu wyciągają ryby.
Më fal, mund ta tregosh pak peshku? Shumë faleminderit.
To, co widzicie, to jest lew, który zabija jakieś rogate zwierzę, nie wiemy jakie, ale jakiegoś bawoła czy coś, a to jest zrobione bardzo nisko, specjalnie po to podobno, żeby się ukłonić i oddać hołd przy wejściu.
No my sobie pójdziemy w górę bardziej.
W sumie z moich filmów łatwo można wywnioskować, że nie jestem jakimś wielkim fanem historycznych różnych miejscówek, zabytków i tak dalej, ale w takich miejscach jak te czuję się tę energię. Zwłaszcza jeżeli są położone na środku jeziora, otoczone przyrodą i widać, jak były duże kiedyś, potężne. Robi to wrażenie. Teraz idziemy do tego zamku, tak?
Do muzeum.
A dokładniej do twierdzy, która jest, jak widać tutaj, z trzynastego do czternastego wieku, czyli też jest wiekowa. Porządnie kiedyś budowali, co? Ciekawe, jaką zaprawę stosowali. Chłopaki mówią, że podobno dodawali białka kur do zaprawy, ale jeżeli ktoś z was jest specem od tych rzeczy, to może w komentarzu napisać. Oczywiście chodziło o białko z jajek kur, a nie z kur. Już się poprawiam. Tu mamy pięknego Land Rovera starego, a tam prawie widać Grecję, ale nie. Ziemie albańskie, które są po drugiej stronie tej rzeki, jeziora, tak?
Jeziora. Mhm.
I tam są podobno dobre ziemie, z tego co mówiłeś.
Najlepsze w Albanii.
I można tam mieć uprawę
Wszystkiego.
Ale chodzi mi o te owoce, o których mówiłeś.
A, mandarynek, pomarańcze, najlepsze są z tamtych rejonów. To jest najbardziej nasłoneczniony teren i najba- najlepsze ziemię ma.
Czyli ma jeszcze więcej dni słonecznych niż Saranda.
Tak, tak.
A Saranda ile ma dni słonecznych w roku?
trzysta w roku.
Mirë, është hapur apo është mbyllur? Hapur, mundemi të themi pa problem. Shumë faleminderit.
Muszę sobie.
Po raz ostatni tego dnia patrzymy na promienie zachodzącego słońca. Gdzieś tam daleko jest Grecja, której ciężar kulturowy czuć nadal tutaj, po albańskiej stronie granicy, zwłaszcza z perspektywy Butrintu.
Proszę, mają kraba.
Wow, naprawdę?
Proszę ma o, o kraba. Çajte?
Kraba, kraba.
Kiedy?
I tutaj mają.
Cześć. Dzień dobry.
Okej. Dzień dobry. Możesz go spytać, skąd zna polski?
I tutaj. Nga di polonisht.
Pun?
Ku e ke mësuar, po?
Kam mësuar na ti.
O, to, to żyje, ty, to żyje.
<laughs>
Czyli od ciebie się nauczył.
O, od nas, tak.
Okej.
Słyszę tam rzeczy.
Amo.
Na drugą stronę przekręci.
Shikoje.
O, jeszcze żyje.
He, ato janë ushqim që ha.
A, przynęta.
To jest y, posiłek dla nich, tak.
Mhm. No to są jego szczypce?
Are bambu.
E, edhe kjo është nga këtë.
Kjo është ke, e, e, këmbët e kësaj këtu mu. I këputa unë.
E, Ucięli oni, bo ich gryzł. Telewa.
Tam akurat prom fajnie ten płynie teraz.
Nuk e hap dot. Në Butrint akoma alla.
Tak wygląda ten prom, na linach ściągają i przeprawiają się na drugą stronę rzeki. Możesz zapytać po albańsku, jaka cena?
Përshëndetje. Si jeni? Sa kushton për të vajt një makinë këtu?
dy mijë lekë.
E, dwieście lek, czyli na polskie przeliczając jest to sześć złotych na przepłynięcie w jedną stronę.
A, czyli spoko.
W sezonie cena jest dwa razy większa, bo teraz powiedział dwieście za samochód.
Po albańsku zapytaliśmy teraz wszyscy.
Ini po, ini. Ti je shqiptar, ata janë të huaj.
Edhe unë jam, edhe ja, unë jam.
E ti je, pesë euro.
Po. pesë euro.
Është drejt, po këta janë të huaj, e pesë euro. Po është amanda është dhjetë euro.
Wiesz, co mnie denerwuje? dwieście lek, czyli dwieście lek, czyli to jest jeden euro siedemdziesiąt.
Aha. No tak.
A dla ciebie pięć euro, jeżeli nie jesteś shqiptarem.
<laughs> Czyli otwarcie
Właśnie to powiedział.
Tak, tak.
nawet to mówią.
Nie, zapytał się mnie, cześć, ty jesteś Albańczykiem, oni są obcokrajowcami? Ja mówię, nie, ja też jestem Polakiem. To dla was wszystkich pięć euro.
No, no w sumie rozumiem, no.
Czyli...
Chcą zarobić.
Mere, mere.
No, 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 no.
Ej, mangiare.
Mangiare, mangiare.
No later, later.
Okej.
Okej, lecimy.
Shumë faleminderit, natën e mirë.
Ku do shkosh?
Na ten mir.
Nuk e di tani.
Miru pafsh.
Hajde.
Hajde, shifna, hajde.
Shihemi në Sarandë.
Do widzenia.
Jak dziś pamiętam, że patrzyłem na nich tańczących do albańskiej muzyki, takiej samej, do jakiej tańczy się w Serbii, Bośni i innych bałkańskich krajach, i myślałem o straconych latach, które niepotrzebnie i miejmy nadzieję, że nie bezpowrotnie te narody podzieliły.